Robisz?
Mycie.
Mycie. A czemu myjesz? A czemu myjesz?
Spoon.
A lubisz to robić?
Aha.
Nie mówi się, aha, jak się mówi? Tak. Lubię.
Lubię.
I sprawia ci to przyjemność?
Tak.
Pokaż się, naprawdę?
Mhm.
A kto się ucieszy?
Um,
Jak kto się ucieszy, jak zobaczy taki piękny umyty zlew? Kto?
Babcia Maszynka.
I kto jeszcze?
Mycie.
A mamusia? A tata?
Mhm.
A babcia Ewa?
Mhm.
No to powiedz, to chyba dziadek Tadek też. No nie?
Mhm.
No to szoruj, szoruj, nie mów, ehe, tylko tak, zobaczcie, już jesteśmy w trakcie. Pierwsza, pierwsza komora wyczyszczona. Nie męczysz się?
Um, nie.
To to jest przyjemne?
Mhm.
Przyjemne. I lubisz to bardzo robić, czy trochę?
Um,
Bardzo czy trochę?
babcia.
Bardzo lubisz to robić. Taką pastą myjesz, tak?
Mhm.
I szczoteczką. No dobrze, to że ty już nie musisz.
Już nie muszę.
A to też będziesz jeszcze szorować? To?
Mhm.
Troszeczkę, tak? Bo troszkę jest bałaganu tutaj jednak. I co, będziemy spłukiwać wodą?
Um, tak.
No to troszeczkę wodą i szorujemy dalej. Troszkę wody i wio. Coś przyjemnego. Nasza sprzątająca dama. Zachwycona. Pasja, uśmiech. No, superowy. Cześć, pa.